Mm, tylko tytuł trzeba zmienić. Mm, Inazuma Eleven. Dobra, co to w ogóle jest? Co to jest? Memy to po odcinku zobaczę memy. E, Strój tak powiem przedem, ale kupowałem trzy D S, a tak w ogóle czemu dzisiaj live? Co z dobrym wujkiem Fuzjonem? Te pieniądze daję na prawko. Czemu dzisiaj live i co z dobrym wujkiem Fuzjonem? No po prostu plany się lekko pozmieniały i no jednak jestem u siebie dzisiaj. Tak w skrócie.
Stand up if you love football. Inazuma Eleven. Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning. Good ball, the tension's so exciting. We'll do our best together until the
W ogóle to jest kreskówka czy jakieś anime?
game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey!
No, anime, okej.
Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma Eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Dobra, to zobaczymy, co Chińczycy wiedzą o piłce nożnej.
Gol! Co za niesamowity pokaz siły! Akademia Królewska wygrywa kolejny mecz!
Zostaliście dziś rozgromieni, zapamiętaj, tak kończy każdy przeciwnik królewskich.
Tak, mistrzu.
Nie macie racji bytu.
Wyburzać!
Zagrajmy w piłkę!
Nie, nie, to Chińczycy, Michał. Jeśli to jest anime, to to jest chińska produkcja, jak każde anime.
No to czas na trening! Ruchy, trening! Co tak siedzicie? Przecież nie trenowaliśmy od tak dawna.
A boisko? Masz w ogóle rezerwację?
No, słychać jak jem prażynki, to czekaj, to wyłączę mikrofon.
Nie, ale wymyśliłem, żeby pójść do klubu rugby i tam...
Tak też myślałem.
Znowu skończy się tym, że nas wyśmieją.
I powiedzą, że dla nas siedmiu wystarczy kort tenisowy. Lepiej poczekać, aż boisko się zwolni.
Właśnie.
Ono nigdy nie jest wolne.
Ale jesteśmy klubem piłkarskim! Turniej strefy futbolu. W tym roku na pewno w nim będziemy. Prawda, że tak? Co nie? Co nie?
Nie ma szans.
Ej no, Jack. Trzeba myśleć pozytywnie.
Z siedmioma zawodnikami nie zagramy w żadnym turnieju. A niech cię!
No co ty, trzeba było strzelać.
Przytkaj się!
Co jest z wami?
Trochę śmieszne te postacie, powiem wam.
Dołączyliście do tego klubu, bo chcieliście kopać piłkę. Więc co wy tu jeszcze w ogóle robicie? Żenada!
Dobra, na szybko na dno odpowiem. Mm, ee, kiedy będzie zapis poprzedniego live'a? Na dniach, jutro albo w po, pojutrze, tak mi się wydaje. O, i fan jeszcze. Sokol tak późno tutaj live, bo za niedługo kładę się spać. Plus Miraculum do listy, hehe, no nie byłbym sobą. <laughs> Okej. Eee, live jest do trzeciej dzisiaj, wyjątkowo.
No pięknie.
No ale się napalił na tę piłkę.
I tak nie ma sensu trenować. Słyszałem, że szkoła ma rozwiązać nasz klub.
Że co?
Cześć, Mark!
Huh? Siema, Sylwia.
Przepraszam, nie udało się załatwić boiska.
To nie twoja wina.
Gdzie są wszyscy?
Tam, gdzie zawsze.
Czy mam ich zagonić do roboty?
Nie trzeba. Przyjdą do nas, kiedy będą gotowi do gry. Przecież dołączyli do klubu piłkarskiego, bo kochają ten sport.
I co, znowu idziesz pograć nad rzekę? Przecież gra z dzieciakami z podstawówki to żadne wyzwanie.
Wiesz, oni są naprawdę nieźli, byłabyś w szoku. Powinnaś koniecznie ich zobaczyć. Świetnie, teraz podanie! Nie do niego! I strzelaj! Świetnie, kto następny?
Już po tobie, Evans!
Pięknie, Maddie! Czas na strzał!
Co?
Znowu ją złapał?
Całkiem udana próba. Dobra, lecimy dalej. Kto następny?
Ja!
Strzelajcie ze wszystkich sił! Ach. Maddie, jeszcze raz wielkie gratulacje za ten piękny wślizg.
Dzięki, Mark! Z twoją pomocą nasze treningi nareszcie zaczynają przynosić efekty.
Nie robię tego tylko dla was. Pamiętaj, że dla mnie to też świetny trening.
Dosyć tego gadania, wracamy do roboty! Przygotuj się na mój niszczycielski strzał!
Który z was pryszcze to zrobił?
N- Nic wam się nie stało? Przepraszamy was. Czy e, możecie nam oddać naszą...
O nie, Mark!
Mówiłeś o tej piłce, koleś?
No popatrz, stary, on jest z gimnazjum Raymona. Wiesz, tego z cieniarskim klubem piłkarskim.
Nie ma z kim trenować, to uczy dzieciaki kopać piłkę. Żałosne.
Mm, tak, P S C z tego co widzę już na Tipply działa, więc jak ktoś chce z P S C wysłać, to może ma taką możliwość wreszcie.
<laughs> Ej, mam pomysł, pokażmy im, jak kopią piłkę prawdziwi piłkarze.
No właśnie.
<laughs>
Patrz, jak to się robi.
Lol.
Tak się strzela. O! O!
No, to chyba jakiś kozak jest, nie?
Stary, nic ci nie jest? Oż ty! Zobaczysz,
Ale fan, Helluva Boss już było oglądane.
jeszcze kiedyś nam za to zapłacisz!
Dziękuję panu.
Zaczekaj! To przecież był niesamowity strzał. Grasz może w jakimś zespole? Bo naprawdę powinieneś. Musisz przyjść do nas na trening, jesteś super. Ale... Wróciłem! Dziadku, szkoda, że nie widziałeś strzału tego chłopaka, którego dziś spotkałem.
Streszczaj się, Mark! Masz się jeszcze wykąpać przed pójściem spać!
Ja cię! Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Ja cię, gdyby tylko chodził do naszej szkoły. Proszę cię, pomóż mi. Chcę znowu spotkać tego chłopaka.
Nie wiem, oglądaliśmy Helluva Boss pilotażowy odcinek, podobno jest tylko jeden. A jak mówisz, że jest więcej, to nie, po prostu mi się to Helluva Boss nie podobało. Nie mój klimat, nie chcę tego włączać, szczerze mówiąc.
Będę ci za to bardzo wdzięczny.
Księciuniu, marsz do łazienki natychmiast!
Mamo, teraz prowadzę poważną rozmowę z dziadkiem.
Nieważne, z kim rozmawiasz, równie dobrze możesz to zrobić w wannie.
Dobra, dobra.
Ja już nie wiem, w kogo ty się wdałeś.
Ale czad!
Jak to? To wy się znacie?
To trochę nie tak, nie że się znamy, ale ja... Dziadku, jesteś wspaniały.
A możesz usiąść?
E, dobrze.
Ten młody człowiek zwie się Axel Blaze. Przeprowadził się tutaj i będzie w naszej klasie. Słyszałem, że byłeś bardzo dobrym piłkarzem w swojej poprzedniej szkole.
Tak.
Wiedziałem. Robi się coraz lepiej.
Wszyscy gospodarze klas są proszeni o stawienie się w sekretariacie szkoły. Powtarzam, wszyscy gospodarze klas są proszeni o stawienie się w
Cześć, Axel. Wczoraj jakoś tak nawet nie zdążyłem ci się przedstawić. Nazywam się Mark Evans. Jestem kapitanem klubu piłkarskiego i jednocześnie bramkarzem. Tak sobie myślę, może dołączysz do naszego zespołu. Widziałem wczoraj próbkę twoich możliwości. Mówię ci, takiego wykopu dawno nie widziałem. A, coś nie tak?
A, czyli to jest taka typowa postać takiego cichego kozaka, który na każdego ma wysrane, bo jest zajebisty. Okej, dobra.
Nic z tego. Ja już nie gram w piłkę.
I jak to nie grasz? Co się stało?
Nie twój interes.
Hej, Mark!
A, leave me alone, I'm edgy.
Trener wszędzie cię szukał. Czeka na ciebie w gabinecie dyrektora.
Mówisz serio?
Chyba mają ci coś ważnego do powiedzenia. I obawiam się, że wiem co. Mam niejasne przeczucie, że chcą rozwiązać nasz klub.
Żartujesz sobie?
Ja też słyszałam takie plotki.
Już ja sobie z nimi porozmawiam. Nie oddam naszego klubu bez walki. Czy, czy, czy chcecie mi panowie coś powiedzieć?
Pewnie cię zaskoczę, ale nasz klub piłkarski dostał zaproszenie na mecz towarzyski w przyszłym tygodniu.
Mecz towarzyski? Naprawdę? Będziemy mogli zagrać?
Przeciwko Akademii Królewskiej.
K- k- Królewskiej? Tej Akademii Królewskiej, najsilniejszej drużynie w całym kraju?
Właśnie tej. Czy to nie wspaniała wiadomość?
Oni są niepokonani. W końcu są mistrzami strefy futbolu od czterdziestu lat z rzędu.
Dlaczego najlepsza drużyna w kraju chce z nami grać? Cieszę się, że mamy szansę zagrać z tak dobrym przeciwnikiem, ale my mamy tylko siedmiu członków zespołu i...
Jeśli brakuje wam zawodników, to po prostu zwerbujcie sobie kogoś przed meczem.
Ha?
Jeśli nie zbierzesz więcej zawodników, albo jeśli mimo kompletnej drużyny przegracie mecz, to obawiam się, że wasz klub zostanie rozwiązany.
Nie ty o tym decydujesz!
Ja nie. To wyłączna decyzja właściciela i dyrektora szkoły. Mamy dosyć niepotrzebnego wydawania pieniędzy na wasz żałosny klubik.
Co takiego?
Panie Evans, panna Nelly jako córka właściciela szkoły reprezentuje jego zdanie i jest jego prawą ręką.
Ona przekazuje nam decyzję właściciela szkoły.
Nie wierzę!
To jest wasza waifu?
Naprawdę powiedziałeś, że z nimi zagramy?
To oczywiste! Nie dam zlikwidować tego klubu. Zdobędę kompletną jedenastkę, daję
No niby jest ruda, ale wygląda na dwanaście lat, więc no nie mogę nic się wypowiedzieć.
słowo.
Ale to są królewscy, nie mamy szans, już po nas.
Zostaniemy upokorzeni i wdeptani w glebę.
To się nie ma prawa udać.
Możemy się pożegnać z naszym klubem.
Co z wami jest? Dopóki kochacie ten sport, dopóty wszystko może się zdarzyć. Nie możecie się poddać walkowerem, nie możecie! Nie pozwolę wam się poddać. Zgłoście się do klubu piłkarskiego.
My mamy klub piłkarski?
Co za niedorzeczny pomysł.
Puszczaj mój miecz, ty mały!
Aha. Klub piłkarski, co?
Zgadza się, Nathan. Przemyśl to sobie i wpadnij do nas, kiedy tylko zechcesz. Po szkole będziemy na placu pod wieżą. Przyjdź i popatrz, jak gramy. A właściwie szkoda czasu, chodźmy tam od razu. Zobaczysz, nie będziesz żałować.
Wolę lekko atletykę, ale co mi szkodzi?
Klub piłkarski? Teraz na pewno do was nie dołączę. Daj mi znać, jak będzie wam brakować tylko jednego zawodnika, to wtedy to przemyślę.
Ale że co?
No tak. Wtedy to ja, Willy Glass, ocalę klub przed rozwiązaniem. Tak, to mi się nawet podoba.
Jestem z kółka dziennikarskiego. Jak się czujesz przed meczem z królewskimi?
Robisz wywiad?
No tak, to co powiesz?
Napisz, że na razie jeszcze kompletujemy drużynę.
Ale...
Piłka nożna jest dla słabeuszy i bab. Prawdziwy facet wybiera tylko i wyłącznie sumo. Wypad!
Auć.
Długo będziecie tu sterczeć?
Hmm?
Nie dołączyliście czasem do tego klubu, żeby grać w piłkę nożną? Hmm? Klub piłkarski Raymona już nic dla was nie znaczy, kołki?
Ej, wiesz co, Sylwia?
Nie wierzę! Coś w końcu do was dotarło!
Zachowujesz się jak nasz kapitan!
Właśnie to miałem powiedzieć.
Może to jakaś choroba czy coś?
Ale te postacie są bardzo dziwnie narysowane i ten ziomek to mi przypomina... Ten tutaj mi przypomina kogoś bodajże z One Piece'a? Ta twarz, te usta, ten nos, coś jakbym to gdzieś widział, chyba w One Piece'ie bodajże, ale nie jestem pewien.
Cześć, Axel! Fajne miejsce, co? Niezły stąd widok na miasto. Przychodzę tutaj od czasów, kiedy byłem małym brzdącem. Powiedz mi, słyszałeś może o naszym wielkim meczu? Gramy towarzysko z królewskimi. Niestety brakuje nam zawodników. Cały dzień próbuję kogoś zwerbować, ale nikt nie chce dołączyć do klubu. Ale może przemyślałbyś jeszcze raz swoją decyzję?
A właściwie, dlaczego przestałeś grać? Obiecuję ci, że nikomu nie powiem. Nie możesz marnować takiego talentu.
Będzie smutne backstory zaraz.
Po tamtej akcji miałem gęsią skórkę. Wiem, że masz swoje powody odejścia od piłki, ale to przecież nie znaczy, że jej nie znosisz, prawda? Gdybyś jej nie znosił, nigdy nie pojawiłbyś się na boisku.
No proszę, ale z ciebie gaduła.
Ja tylko chcę z tobą grać w piłkę i tyle. Gdybyśmy grali razem, moglibyśmy zostać najlepszą drużyną.
Nie chcę z tobą więcej gadać.
Ha? Hej! Chociaż powiedz, dlaczego wczoraj nam pomogłeś!
Zostaw mnie.
Nie to nie! Pora na trening! Ech. Ach. Dam radę.
A, One Piece to nie.
Wytrzymam! Aha! Au.
Ten twój trening daje niezły wycisk.
Ha? Nathan?
Pierwszy raz widzę coś takiego.
No, znam go stamtąd.
A? A, to tylko bazgroły. Naprawdę coś z tego rozumiesz?
Hmm? No pewnie. Tu jest wytłumaczone, jak zatrzymać strzał.
E, tak?
Mój dziadek to wszystko sam zapisał.
Naprawdę?
O tak. Umarł zanim się urodziłem, ale był trenerem klubu piłkarskiego Gimnazjum Raimona, więc sądzę, że to jego notes z zapisem specjalnych treningów. Pamiętaj, że królewscy są niesamowicie szybcy i silni, więc jeśli mam zatrzymać ich strzały, muszę najpierw opanować wszystko, co jest w tych zapiskach dziadka.
O kurczę, ty naprawdę chcesz pokonać tych gości.
Aha.
Mm. Mm.
A? E, o co chodzi?
Podoba mi się twój styl. Wchodzę w to.
<laughs> Ale fajnie, Nathan, dziękuję ci.
<laughs> Ja już dołączyłem. Na co czekacie, chłopaki?
Nie da się jednak donate'a P S C?
O?
Kapitanie!
No to nie wiem, mi pokazuje na stronce, że można.
Chłopaki, ja...
Kapitanie!
Nic ci się nie stało?
Wiesz, że padniesz z wycieńczenia, zanim w ogóle dojdzie do tego meczu?
<laughs> Nie, nic mi nie będzie.
Wiesz, Mark, że oni obserwowali cię z ukrycia na długo przed moim przyjściem?
Huh?
Tak sobie pomyślałem, że tobie chyba naprawdę zależy na tym klubie.
No właśnie.
A te twoje metody treningowe od razu, od razu sam się nakręcam do gry, kapitanie!
Kapitanie, ja, ja też chcę spróbować tych twoich niezwykłych metod.
Ja też!
Właśnie, ja też chcę!
Możemy wszyscy spróbować?
No, no pewnie, że tak, chłopaki. Będę się czuł zaszczycony. Hurra! Dziękuję wam, jestem szczęśliwy. Trenujmy!
Trenujmy!
Damy radę, chłopaki!
Tak!
Game day.
To już dziś. Chciałbym wam dzisiaj przedstawić osobę, która zasili nasz skład na ten mecz. Oto Maxwell Carson.
Mówcie mi Max. Wszyscy tak mnie nazywają. Kiedy zobaczyłem ogłoszenie waszego kapitana, pomyślałem, że ten klub pomoże mi zabić nudę.
Zabić nudę? To trzeba było się zapisać na balet.
Ja to traktuję jak wyzwanie. Co prawda nigdy nie grałem w piłkę, ale sądzę, że szybko podłapię zasady.
Zobaczycie, że się dogadacie. Wiem, co mówię.
No ale wciąż mamy tylko dziewięciu zawodników.
Ze mną dziesięciu.
Przepraszam, nie zauważyłem cię.
A właśnie, to Jim Reid też do nas dołączył.
Tak, to ja. To będzie najlepszy sposób, by poinformować wszystkich o moim istnieniu. <laughs>
Królewscy właśnie przybyli.
Powiedz mi, Jude, dlaczego chciałeś zagrać przeciwko tej żałosnej drużynie? Co my tu tak naprawdę robimy?
Możemy tu zobaczyć coś ciekawego.
W jakim sensie?
Wiesz, po prostu miej oczy szeroko otwarte.
No, ten ziomek z Miraculum.
Wszystkich szkół, które mógł wybrać. Hm, to przeznaczenie.
Jestem Mark Evans, kapitan klubu piłkarskiego Gimnazjum Raimona. Dziękujemy za zaproszenie nas do tego ważnego meczu.
To dla nas nowe boisko. Czy pozwolicie nam, żebyśmy się tu chwilę porozgrzewali?
Pewnie, jasne, nie ma sprawy. Co się stało?
On zniknął!
Co on wyprawia? O co chodzi z tymi wygibasami?
Jak mamy grać przeciwko tej drużynie?
Cheaterzy.
Kapitanie!
Nic ci nie jest!
To będzie ciekawe spotkanie! A więc stało się. Nasz pierwszy prawdziwy mecz i gramy z najsilniejszym przeciwnikiem w kraju. Akademią Królewską. Ale oni strzelają. No to już po nas. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy, Królewscy nadchodzą. Ale będzie się działo.
Mm, powiem tak, ja wiem, że to jest pierwszy odcinek tylko, ale trochę nudą.